Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. <clears throat> Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny, mianowicie opowiem o kolejnym silniku z serii T D I, czyli znanym silniku koncernu Volkswagena, Audi, Skoda, mianowicie o silniku jeden cztery T D I. Silnik o tyle ciekawy, że w porów-, w przeciwieństwie do, powiedzmy, do poprzedników omawianych jest to silnik trzycylindrowy, zaprezentowany w dzie-, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Silnik ten bazuje na silniku jeden dziewięć T D I. Można powiedzieć, że, y, powstał poprzez tak jakby zlikwidowanie czwartego cylindra, y, z jednostki jeden dziewięć T D I. Co tutaj jeszcze można powiedzieć o silnikach, y, pierwszej generacji? Y, tutaj silnik ma szesnastozaworową głowicę, jeden wałek rozrządu, rozrząd napędzany paskiem, y, nie ma koła dwumasowego. W najsłabszych wersjach silnik ma turbosprężarkę o stałej geometrii. Tutaj przede wszystkim chodziło o ekonomię, czyli, yy, tak naprawdę, yy, małe spalanie, ni-, powiedzmy niskie koszty obsługi, średnie zużycie oleju napędowego na trasie może sięgnąć nawet poniżej czterech litrów w mieście. W mieście powinien się zamknąć w pięciu, pięciu i pół litra. I rzeczywiście tak to wygląda mniej więcej. Silnik z takich ciekawostek zdobył, e, nagrodę silnika roku dwa tysiące pierwszego. E, tutaj były oferowane na początku wersja siedemdziesięciopięciokonna, e, później doszła wersja dziewięćdziesięciokonna, najczęściej montowana w Audi. E, w dwa tysiące piątym roku, e, silnik przeszedł modernizację. Tutaj oferowano moc silnika siedemdziesiąt i osiemdziesiąt koni. E, mocniejsza wersja miała turbosprężarkę o zmiennej geometrii łopatek. Doszedł także filtr cząstek stałych tak zwany D P F. Oczywiście silnik miał pompowtryskiwacze, ten silnik pierwszej generacji, także tutaj zarówno to są zalety, jak i wady, powiedzmy tak samo jak w przypadku silnika jeden dziewięć T D I. Tą wersję silnika wycofano w dwa tysiące dziesiątym roku, na przełomie dwa tysiące dziesiątego do jedenastego roku. Silniki te montowane były w takich autach jak Volkswagen Lupo, Polo, Seat Ibiza, Cordoba, Seat Arosa, Audi A dwa, Skoda Fabia drugiej generacji czy Skoda Roomster. No i tutaj kilka lat musieliśmy poczekać, około trzech czterech lat. W dwa tysiące czternastym roku zadebiutowała nowa wersja tego silnika. Z tej samej rodziny wywodzą się silniki jeden sześć T D I oraz dwa zero T D I. Co tutaj zmieniono? No zmieniono dużo, dlatego że zastosowano wtryskiwacze, cały układ wtryskowy Common Rail, piezoelektryczne wtryskiwacze, cztery zawory na cylinder, turbosprężarka ze zmienną geometrią łopatek oraz filtr cząstek stałych. Moc tego silnika była znacznie powiększona, bo od siedemdziesięciu pięciu poprzez dziewięćdziesiąt aż do stu pięciu koni mechanicznych. Silnik ten był montowany w Audi A jeden, w Seacie Ibizy, Ibiza, Toledo, w Skodzie Fabii, w Skodzie Rapid czy Volkswagenie Polo. Kultura pracy silnika była znacznie większa, głównie poprzez zastosowanie właśnie wtryskiwaczy, całego układu wtryskowego Common Rail. Dodatkowo silnik spalał także znacznie, powiedzmy, widocznie mniej paliwa w porównaniu do swojego poprzednika zasilanego pompowtryskiwaczami. Co do usterek i awarii, no tutaj yy, można powiedzieć, że silnik pierwszej generacji, czyli ten montowany powiedzmy do dwa tysiące dziesiątego roku, yy, jest to charakterystyczne powiedzmy usterki dla silnika z pompowtryskiwaczami, czyli najczęściej układ wtryskowy, pompowtryskiwacze po przebiegu dwustu tysięcy kilometrów najczęściej już wymagają regeneracji czy to wymiany. Dodatkowo w tym silniku yy, pojawia się problem czasami z panewkami na wale korbowym. Yy, w niektórych egzemplarzach oczywiście nie jest to jakaś nagminna yy, awaria, także warto o tym pamiętać. Yy, na pewno warto regularnie wymieniać olej, skrócić te interwały do dziesięciu do piętnastu tysięcy i silnik na pewno nam się odwdzięczy dosyć, dosyć, yy, powiedzmy pracą długą.
Co do jeszcze takich yy, awarii, można powiedzieć, że trzeba zwrócić uwagę na filtr cząstek stałych. Tutaj szczególnie samochody używane, małe, miejskie, mogą mieć problemy już z tym filtrem cząstek stałych. Na, jeżeli ktoś jeździ na krótkich trasach, to, to niestety, ale ten filtr cząstek stałych będzie dużo wcześniej wymagał serwisu, czy to wymiany. Co do takich awarii jeszcze silnika z pompowtryskiwaczami, tutaj oprócz pompowtryskiwaczy warto zwrócić uwagę, jeżeli mamy jakieś problemy z silnikiem, na przepływomierz. Turbosprężarka, no po większych przebiegach także będzie wymagała zapewne czy to powiedzmy regeneracji, czy to wymiany na nową, aczkolwiek dostęp do części zamiennych jest bardzo dobry, tak jak to w przypadku Volkswagena, Skody. Tutaj nie powinniśmy narzekać na zarówno liczbę warsztatów, jak i części zamienne, które możemy zastosować. Do ty- Oczywiście to wszystko wiąże się z kosztami. Jeżeli ktoś nie robi dużych przebiegów, to zdecydowanie powinien wybrać silniki benzynowe. Tutaj ten silnik jeden cztery T D I to typowo samochód na trasy podmiejsko, gdzieś trasy lokalne powiedzmy, gdzie nie stoimy w korkach, tylko się poruszamy cały czas. Co do samego silnika, no tutaj o spalaniu już powiedziałem, jest powiedzmy niższe niż w przypadku silnika jeden dziewięć T D I, no tutaj średnio jeden do półtora litra mniej spalamy. Także jeżeli ktoś szuka oszczędności, robi trasy, to powinien się przyjrzeć, szczególnie silnikom od dwa tysiące czternastego roku, gdzie ten silnik został zmodernizowany. Nowy układ wtryskowy znacznie poprawił kulturę, hałas generowany przez ten silnik. W przypadku silnika oczywiście yy, na pompowtryskiwaczach, no tutaj musimy się niestety yy, powiedzmy pogodzić z dużo większym hałasem generowanym przez ten silnik niż w przypadku yy, silników czterocylindrowych. Także tutaj, tutaj yy, powinniśmy sobie zdawać z tego sprawę, że yy, wersja trzycylindrowa będzie pracowała znacznie, znacznie powiedzmy mniej kulturalnie. Sam silnik jest raczej godny polecenia. Pamiętajmy o regularnej wymianie także rozrządu, paska rozrządu. Z tego co wiem, w zależności tam od roku produkcji była ta wymiana co dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu tysięcy bodajże.
Także tutaj musimy pamiętać o... Na szczęście części nie są drogie, także sama eksploatacja także nie sprawia jakiś, nie sprawia jakichś podwyższonych kosztów. Sam silnik oczywiście wy-, wywodzi się z rodziny silników T D I, czyli zapewnia dosyć dużą trwałość, ale sporo egzemplarzy już przejechało nawet powyżej trzystu tysięcy kilometrów, także tutaj kupując używane auto kilkuletnie, kilkunastoletnie, musimy sobie zdawać sprawę, że nikt diesla nie kupował powiedzmy do małych przebiegów rzędu dziesięciu czy piętnastu tysięcy kilometrów, tylko raczej powyżej dwudziestu do trzydziestu tysięcy rocznie taki samochód przejeżdżał. Także to by było na tyle odnośnie silnika jeden cztery T D I. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.